Cześć, witajcie na kanale Motocyklowo Moto Team. Dzisiaj porozmawiamy o błędach początkujących motocyklistów. Wiadomo, motocykl to frajda, ale też duża odpowiedzialność. Nie zapominajmy o tym. Dzisiaj pokażę Ci, jakie błędy popełniają najczęściej początkujący motocykliści. Jeśli je widzisz u siebie lub u kogoś innego, to też pokażę Ci, jak te błędy usunąć, więc zaczynajmy! Jednym z najczęstszych błędów początkujących motocyklistów jest jazda bez odpowiedniego ubioru. I tak, jest gorąco, może krótka przejażdżka, może do sklepu i często możecie zaobserwować młodych motocyklistów jeżdżących w krótkich spodenkach czy w t-shircie, a nie daj Boże w klapkach. I tu nie ma znaczenia, czy jedziesz 20 czy 120 km na godzinę, asfalt nie wybiera. Sami możecie też takie jazdy zaobserwować, w tym ja też takie jazdy u młodych osób obserwuję. Co robić? Wiadomo, podstawa: kask, buty, rękawice, spodnie z protektorami. Wiadomo, nie każdego od razu na to stać, czy nie każdy czuje się w pełnym ubiorze motocyklowym dobrze, ale pamiętajcie, tu nie chodzi o wygląd, tylko o wasze bezpieczeństwo i komfort, bo na motocyklu, prócz tego, co macie na sobie, nie chroni niestety was nic. Każdy motocyklista pamięta ten moment, w tym też i ja dobrze ten moment pamiętam, gdy na motocyklu czułem się bardzo pewny siebie. Chodzi o to, że wydawało mi się, że płynnie zmieniam biegi, dobrze pokonuję zakręty, czułem się, jakbym był Valentinom Rossim. A niestety takie myślenie szybko sprowadziło mnie na ziemię, że przekroczyłem granice, na które nie byłem gotowy. A motocykl, jak dobrze wiemy, błędów niestety nie wybacza. W samochodzie mamy strefy zgniotu, poduszki powietrzne, a na motocyklu prócz własnego ubioru i umiejętności nie chroni nas nic. Więc jeśli nie czujemy się w czymś pewnie, nie wychodzi nam, nie wiem, hamowanie, płynna zmiana biegów i tak dalej, nie bójmy się pojechać na jazdy doszkalające czy na track day'e. Po prostu uczmy się tego, co nam nie wychodzi lub czego się boimy. Bo pamiętajcie, że motocykl ma być to frajda, a nie wyścig z kimś, kto będzie pierwszy w szpitalu, bo lepiej, że tak powiem, zapobiegać niż leczyć. Kolejnym błędem jest nieumiejętne hamowanie. Chodzi mi o to, że dużo osób używa albo tylniego, albo przedniego hamulca, a efekt jest daleko od tego, jaki zakładamy. Co robić? Używać równomiernie przedniego, jak i tylnego hamulca. Pamiętajcie, jak dobrze pewnie wiecie z jazd, że przedni hamulec odpowiada za 80-90% siły hamowania, lecz tylni stabilizuje nam motocykl. Chodzi o to, że dozować jednocześnie przedni, jak i tylny hamulec, ale pamiętajcie, nie od razu gwałtownie, bo motocykl albo zblokuje Wam tylnie koło, że postawi Wam motocykl bokiem, albo po prostu uświadczycie uślizgu przedniej opony i skończy się prawdopodobnie w 90% na tym, że razem z motocyklem wylądujecie na asfalcie. Motocykl to niestety nie jest samochód, jest mniejszy, mniej widoczny i bardziej narażony na innych uczestników ruchu drogowego. Dużo młodych osób patrzy się dokładnie to, co ma przed sobą, zamiast skupiać się na lusterkach, martwych polach, jak i otoczeniu. Niestety jest to ogromny błąd, bo gdy kierowca nie zauważy nas, niestety możemy nie mieć czasu na podjęcie odpowiedniej reakcji na drodze. Co robić? Starajmy się patrzeć daleko przed siebie, jak i na otoczenie, to co dzieje się wokół nas. Im szybciej wyłapiemy pewne niebezpieczeństwa, które mogą nam zdarzyć się na drodze, tym mamy więcej czasu na podjęcie odpowiednich działań. Starajmy się przewidzieć ruchy tego, co w danej chwili może przytrafić nam się na drodze. Wiem, że jest to trudne dla młodych osób, ale im szybciej tą wiedzę pojmiecie, spróbujecie to robić, tym jazda dla Was będzie po prostu bezpieczniejsza i bardziej komfortowa. To błąd, którego wiele osób nie zauważa, w tym też ja, gdy zaczynałem jazdy, nie zauważałem, a chodzi mi tutaj o postawę na motocyklu. W dzisiejszym filmie raczej skupię się na takich trzech błędach, gdzie każdy z nas na większości modeli motocykli może popracować. Pierwszym błędem są sztywne ręce. Chodzi mi tutaj o to, że osoby trzymają się bardzo kurczowo kierownicy, blokując ręce w łokciach, przez co zamiast motocykl płynnie reagować na nasze ruchy albo to, co od niego chcemy, można porównać do prowadzenia czołgu, czyli bardzo siłowo i bardzo topornie. Kolejnym błędem są zbyt luźne nogi. Nogi powinny być w jednej linii motocykla, ściśle przylegać do baku, a nie być gdzieś na boki, czy być po prostu luźne, że one po prostu latają na naszych podnóżkach. Jak ja to mówię, nogi kaczki. Trzecim błędem jest postawa pleców. Chodzi mi tutaj o to, że raczej nasza pozycja powinna być lekko pochylona, ale neutralna. Gdy widzimy u siebie bóle lędźwi, możemy przypuszczać, że po prostu nasza pozycja jest zła do danego rodzaju motocykla. Co robić? Najlepiej czy w domu, czy podczas postoju poćwiczyć tą pozycję na danym typie motocykla, czy modelu motocykla, żeby wpasować się też w jego ergonomię, gdzie znaleźć taki złoty punkt, gdzie nasza jazda jest komfortowa, a nie taka, że my po prostu walczymy z motocyklem albo ta jazda nas po prostu męczy.
I to już koniec dzisiejszego odcinka. Jeśli film był dla Ciebie pomocny, zostaw łapkę w górę, abyśmy mogli dotrzeć do jak największej liczby osób. A jeśli chcesz więcej tego typu materiałów, to subskrybuj i kliknij dzwoneczek kanału Motocyklowo Moto Team. W kolejnych odcinkach skupimy się m.in. jak wybrać odpowiedni pierwszy motocykl do młodych osób, jak i akcesoriów, które warto mieć i znać podczas jazd na motocyklu, czy to w grupie, czy to samemu. Więc trzymajcie się i szerokości!